Moja przygoda z pływaniem zaczęła się w wieku czterech lat, kiedy to z mamą poszliśmy do lekarza. Lekarz stwierdził, że najlepszą rehabilitacją na, na rozwój obydwu mięśni barków i, i przedramienia będzie, będzie właśnie pływanie.
Gdy miałam dwa latka, miałam wypadek, straciłam wtedy nogę i mój tata zaczął wozić mnie na basen w formie rehabilitacji.
Jest większa różnica przy nauce pływania. Wiadomo, że oni nie mogą wszystkich ćwiczeń wykonywać, nie są w stanie nawet niektórych ćwiczeń wykonywać. Natomiast na tym poziomie oni nie ma żadnej różnicy między osobą pełnosprawną a niepełnosprawną. No najwięcej problemów to jest, znaczy problemów w cudzysłowie mówiąc, z zawodnikami niewidomymi, gdzie musi być dwóch y, traperów, muszą być przy nawrotach płukani odpowiednio, żeby wykonali nawrót.
Pływanie jest, jest bardzo wymagającym sportem. No trzeba, no żeby utrzymać się w czołówce w tej chwili światowej, to, to w tej chwili trzeba pływać ze zdrowymi na co dzień i, i na obozach, no to po dwa razy dziennie, po półtorej godziny to jest minimum.
Podobno mam talent, ale trochę leń ze mnie taki. To zależy jeszcze. No. Rano nigdy mi się nie chce pływać, a po południu jest dobrze.
Zaskoczenie, niedowie- niedowierzanie. Ja do tej pory jeszcze nie czuję, że za miesiąc niecały będę wylatywała do Pekinu.
Na liście rankingowej paru zawodników stoi wysoko. Liczę na to, że w Pekinie będą mieć medale.
O złoto będzie bardzo ciężko, ale o srebro na pewno będę walczył.
Wydaje mi się, że będę miała formę i mam nadzieję, że powalczę o medal jakiś.